Chodzi w zasadzie tylko o to, żeby <laughs> pokazać to, że ja naprawdę jestem z tej samej gliny i jeżeli jakaś szajba mi odbiła, to na pewno nie ta, którą mają na myśli.
Michał, dobrze wejście czujesz? Myślę, że tak, jest okej, nie?
To ty musisz mi powiedzieć, czy dobrze czuję.
Nie, jest okej, wszedł idealnie, więc nie ma problemu.
Okej.
Prosimy, playback prosimy.
Let's go, baby!
Ostatnim D6453.
Magda Czerwiec.
Wiecie, no bardzo, no jest okej.
Dołożymy jeszcze tercyjkę do tego, żeby on sobie wyglądał.
Na razie mamy drugą nagrodę, chodzi nam o pierwszą, ponieważ drugie miejsce nie jest punktowane, więc...
Będziemy tu siedzieć do wieczora, aż będzie.
Kolejny zasrany egzamin, którego nie chciałem mieć. Z perspektywy po prostu czasu już bym tego nie zrobił. No teraz wszyscy są, jak widzisz, nakręceni i starają się na siłę, że tak powiem, doprowadzić do udowodnienia sobie, że można wygrać kolejny konkurs.
Michał ma bardzo atrakcyjny etap w życiu w tej chwili, pełen takich intelektualnych prowokacji. Ja osobiście nie wierzyłem, że jego niemiecka piosenka w polskich eliminacjach Eurowizji zrobi taką furorę.
Tam nie powinno się wysyłać, nie wiem, jakichś bardzo ambitnych produkcji, nie wiem, typu Anna Maria Jopek, Pat Metheny. Świetna muzyka, ale nie na festiwal Eurowizji, a ich
To będzie nasz reprezentant. Wielokrotnie na festiwalach polskich w Sopocie występowali artyści, których publiczność polska przyjmowała, mimo że dostawali duże nagrody, bardzo sucho, bo to nie byli akurat na ten rok ulubieńcy publiczności. To jest jakaś taka nasza przywara naszego charakteru, że my kochamy wszystko, co jest z zagranicy. Kochamy wszystko, co jest kapitalne stamtąd. Natomiast jeżeli ktoś tutaj odniesie sukces, wielki sukces w jakimś tam swoim polu, to on musi być spychany w dół do
Ten program jeszcze się nie zaczął, a już ma falę krytyków. Niektórzy porównują go do programu z udziałem Ozzy'ego Osbourne'a. To będzie kompletnie inny program. Tam to była spadająca gwiazda, która chciała się trochę reanimować przy pomocy telewizji. Michał Wiśniewski jest topową gwiazdą, która co kilka dni ma swój koncert, co kilka dni wychodzi na scenę, a przed nim tysiące ludzi. Będziemy mogli zobaczyć, jak stroszy swoje piórka, jak przybiera zupełnie inną twarz niż tę, którą ma w domu, po to tylko, by znowu rzucić wrażenie na fanów, na tych ludzi, którzy przyszli do wielkich sal koncertowych.
Wodecki, Wodecki przyleciał, Wodecki! Poznałem go, poznałem go, uwaga, Wodecki! Panie Ryszardzie, panie Ryszardzie, panie Zbigniewie, ja naprawdę jestem taka szczęśliwa, że ja pana mogę dzisiaj uściskać w imieniu młodzieży polskiej, która wróciła właśnie z Phnom Penh. On żyje, on naprawdę żyje. On jest...
Hey. Welcome to the Polish television. <laughs> Oh yeah.
Oh, really? No, don't do that to me. Hello.
TVN.
Okay, anything else?
No, thank you.
Jest godzina 5 rano, Nowy Jork, Centrum Cywilizacji Śródziemnomorskiej na Wychodźstwie. Michał Wiśniewski wstaje. Kogo zastanie w jego pokoju? Michael Jackson, Whitney Houston, a także Elvis Presley, który zmartwychwstał i żyje w jego szafie. Michał dostał w tej chwili prezent na Dzień Dziecka. Nowy telefon prezentowany mu przez George'a W. Busha. Dzień dobry, guten Morgen, good morning Vietnam, perver, total perver show. La, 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 ta ostatnia niedziela.
Let's go, New York.
Only in the USA. Gotta check the batteries. They want to check the batteries. Just the batteries.
Spokojnie, my tam jesteśmy za 10 minut. Malowanko, ja jestem gotowy do wyjścia.
Niezależnie od wszystkich opinii ekspertów przytoczymy parę faktów. Ich troje dało w Stanach Zjednoczonych 5 koncertów w Chicago i w Nowym Jorku.
Zorganizowałem 3 koncerty w Chicago, w Copernicus Center.
Jest to niesamowite, bo byłem tu wielokrotnie. Byłem na Stonesach, na David Bowie i przychodziłem o 7, a koncerty rozpoczynały się o 7. Nie było nigdy takiej znaczy nigdy nie było takiej rzeczy, żeby była no kolejka na okrągło.
Koncerty obejrzało kilkanaście tysięcy ludzi. By kupić bilet, w kolejce czekano 5 godzin.
Specjalnie przyjechałem na ich troje do Chicago. Z Chicago, później do Nowego Jorku.
Mój syn bardzo chciał przyjść, ponieważ jest za mały, nie mógł i bardzo bym chciała autograf dla niego zdobyć.
Znam, ale nie znam.
Powiedzieć, dzisiaj moja córeczka, która ma 13 miesięcy, po raz pierwszy zaczęła tańczyć do płyty Ich Troje, żona puściła w domu. To jest święta prawda.
A co pan sądzi o Michale Wiśniewskim?
<laughs> A co mam sądzić? Fajny gość, fajny
Klon Michała, klon. Danusia i Jennifer Lopez wezmą udział w pierwszej operacji scenicznej. Na początku poznajmy się bliżej. Ja jestem Konio, przyjechałem z Kaszub. Jak masz na imię, piękna nieznajoma.
Aneta z Grajewa.
A ponieważ Jennifer dostała nieco mniej braw, za karę dostajesz moje zdjęcie. Proszę bardzo.
Tak często mi się śni, tak często mi się śni,
Wieczorami cela jest pełna słońca. Kiedy wrócę do domu, będą się mnie pytali, gdzie byłem. A ja będę im mógł wtedy odpowiedzieć. Wieczorami? There's someone who's gonna need you. Dzięki!
Nie mam aparatu, mogę buziaczka?
Dziękuję ci bardzo.
Dzięki.
Dziękuję wam bardzo. Jak poszło jakoś? Co robisz?
Buziaczka?
Wyjedź z Michałem Wiśniewskim na konkurs Eurowizji do Rygi. Odpowiedz na pytanie, jak ma na imię syn Marty i Michała Wiśniewskich? A. Jakub, B. Ksawier, C. Dawid. Wyślij SMS o treści A, B lub C pod numer 7222 lub zadzwoń 0700 383 010. Zobacz to na własne oczy. Poczuj emocje, o jakich ci się nie śniło.